Opowieść w skrócie o najbardziej niszczycielskim tornad w Bridge Creek do Moore z 1999 roku. 3 maja 1999 roku nad Oklahomą w USA panowały ekstremalne warunki atmosferyczne. Powietrze było naładowane energią, a na niebie tworzyły się potężne superkomórki burzowe. Wiele osób w centralnej Oklahomie czuło narastający niepokój. Około godziny 18:23 czasu CDT w hrabstwie Grady w Oklahomie jeden z tych obracających się potworów dotknął ziemi. Na początku był stosunkowo słaby, ale szybko nabrał siły, kierując się na północny wschód, prosto w kierunku małej społeczności Bridge Creek. Kiedy tornado dotarło do Bridge Creek, osiągnęło swoją maksymalną niszczycielską siłę F5 w skali Fujity. W sercu tego tornada mobilny radar Dopplera należący do badaczy zarejestrował rekordowe porywy wiatru około 484 km na godzinę. Najsilniejsze wiatry, jakie kiedykolwiek odnotowano na planecie Ziemi. Bridge Creek Tornado, które w tym momencie miało już niemal kilometr szerokości, zmiotło całe domy z powierzchni ziemi, pozostając tylko betonowe fundamenty. W niektórych miejscach potęga wiru była tak ogromna, że asfalt został zerwany z dróg na głębokość ponad cala. Po zdewastowaniu Bridge Creek tornado kontynuowało swój śmiertelny marsz przez gęściej zaludnione obszary, w tym miasto Moore i południowe przedmieścia Oklahoma City. Był to moment, w którym Narodowa Służba Pogodowa w Norman wydała pierwsze w historii ostrzeżenie o Tornado Emergency, dając jasno do zrozumienia, że zbliża się ekstremalnie niebezpieczny, duży i brutalny wir. Ostrzeżenie to prawdopodobnie uratowało setki żyć. W Moore i okolicach doszło do katastrofalnych zniszczeń. Całe osiedla, szkoły, a nawet niektóre dobrze zbudowane konstrukcje zostały zniszczone. Tornado ostatecznie rozproszyło się około godziny 19:48. Za sobą pozostawiło ścieżkę zniszczenia o długości 60 km i szerokości dochodzącej do 1,6 km. Zginęło 36 osób plus 5 pośrednio, głównie z utratów z powodu zawału serca i podobnych urazów. Rannych zostało 583 osoby.
Całkowite straty oszacowano na 1,2 miliarda USD, co czyniło go wówczas najkosztowniejszym tornadem w historii USA. Zniszczonych lub uszkodzonych zostało ponad 8 tysięcy domów. Tornado Bridge Creek Moore z 1999 roku jest pamiętane nie tylko ze względu na swoją potworną siłę, będąc ostatnim w historii, któremu przyznano oficjalną klasyfikację F5, ale także jako kluczowy moment, który pokazał, jak ważne jest szybkie i precyzyjne ostrzeganie o pogodzie, co w efekcie przyczyniło się do uratowania ogromnej liczby osób.